Wziąłeś Galio, bo będziesz mógł się dobrze utrzymać dwóch na jednego. Dobry masz armor.
Właśnie o to chodzi. Nie, jestem na Blitzcranka.
Nie wiem, skacz, Adrian, skacz.
<laughs> Jezus Maria.
Fuck, dwa Ignite dostała na japę, nie? Niech zdycha.
No wiem.
<laughs> Dawaj ją.
To.
To też zabijamy. A, uciekło.
Ładnie.
<laughs> Tak się dyra. Idziemy po więcej damage'a, stary. I teraz...
Ty masz tłuczek już?
Ja mam tu na tłuczek.
Ja też. Ja też mam.
Tłuczek.
Dawaj, coraz dalej idziemy. Aż wyjdziemy im do bazy.
Dawaj. A.
No dobra.
Janek, ale ciężkie życie masz.
Dobra, bo... O.
Ej, idę na ganka w ogóle, dawaj.
Teraz możemy się co bezpiecznie co.
Dawaj gang, gang. Uciekaj już, uciekaj już.
Ej, ja też.
Dobra, wbijamy <laughs> teraz w nią.
No dawaj, dawaj.
Dobra. <clears throat>
Siema. A ty boom na ryjku.
Pozdro sześć.
Dawaj ją też. Ile masz tu na?
Za sekundę. <laughs> Głupie śmiecie. Żyjcie gruz. Dobrze. Secret tactic. Ewelina, dawaj ją.
Miałeś kopiaka? Miałeś.
Nie, miałem, ale myślałem, że nie będę musiał go używać.
O P, stary.
No, stary.
Dawaj.
<laughs>
<laughs>
To jest tak bez sensu.
Taką Vayne to jest mega O P.
Ej, dajecie, dajecie, ja tu skaczę, ja tu skaczę, go, go, go.
Ol.
Siema.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pozdro, plus poćwicz.
O.
Za późno, sorry.
No nie mogłem się dasznąć do ciebie.
Spoko, mogę zrobić wcześniej.
A co tam pan Adrian robi?
No, wbiłem, wbiłem się trochę w dwie osoby.
O nie, Wayne Makila.
Czemu? Czemu to będzie z Rampage?
Ej, Vayne ma rampage! Vayne ma rampage!
LOL!
Mamy adekery?
Ładnie, zabijcie go.
A nie, nie mamy adekery przecież. <laughs> To nie ma kto tego puszować poza nami. Ja myślałem, że ktoś będzie strzelał z tyłu do tego inhibitora, nie?
No nie. Potrzebujemy tanka Galio, który się wbije i z flashem ten stauntuje wszystkich.
No. I stary, ja wtedy na nich wszy- wszystkich wskoczę.
Wyczyścimy wtedy.
Ja mogę się zrobić
No, no.
Oki.
pod A P!
Pantheon A P? Dobra, to z ulti za milion zawalić.
Stary, ale to będzie genialne.
No to, no to ta jest Rabadona.
Ej, to ja idę.
Idę po A P itemy.
Nie, nie, nie zaprzepaść tego, co już zdobyliśmy.
Chrzanić, chcę być A P Pantheonem. Zawsze chciałem być A P Pantheonem.
Ha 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 ha.
Almit, almit.
Dobra, biję za tysiąc trzysta pięćdziesiąt jeden z, z ulta. Teraz Drivine musisz z...
Ale ty jesteś głupi, stary.
<laughs> Jestem geniuszem taktycznym.
O kurwa, taktyczny geniusz.
<laughs> Ej, Drivine musi wszystkich zultować teraz.
Jeszcze tylko poharasuję, dobra?
Spoko.
O, o, dobra, idę, idę, dawaj, dawaj.
Teraz, teraz!
Dawaj.
Jo! Buuu! Buuu!
<laughs> Kurwa. Teraz przydawaj E Q.
Stary!
<laughs>
<laughs> Dlatego jednego ulta było warto. Ej, kurde, szybko jeszcze armor potrzebuję złożyć. Dobra.
Co za kurwy głupie.
Tak.
A jeszcze raz to robimy.
Jakby co? Jakby co, to byłem normalnym Pantheonem.
No.